Was dzisiaj bardzo serdecznie w kolejnej produkcji. Produkcja chyba jest stworzona przez Polaków, ale głowy nie dam. Okej, tym razem nie mamy visual novelki. Bardziej taki XCOM połączony z takimi taktycznymi rzeczami. Gra kosztuje gdzieś 50 zł, jeśli mnie pamięć nie myli. Okej, w końcu wylądowaliśmy. Okej, w końcu pierwsza mapa. No i będziecie widzieć, o co mi chodzi. Dobra, szybciutko. W sumie biedny przeciwnik. Dobra, sprawdźmy może to ciało. A, bo ja muszę iść tu, dobra. O, przeciwnik chyba mnie troszeczkę draśnie. O, nie udało ci się. Jaka szkoda, okej. Pójdźmy jeszcze tutaj, bo na bank coś tutaj będzie. Okej. Niedobry potworek. Okej, zdeaktywujmy go czy coś. Ojej, dobra. Dobra, ale ten drugi mnie zaatakuje. Oj, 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 jak mi smutno. Nie trafił mnie, no cóż. Okej, więc tak to wygląda. Może wam pokażę jeszcze kawałek drugiej mapy.
Oto nasz kolega. Dobrze, no to by było na tyle. Trzymajcie się. Pa, pa.